Dzień dobry widzowie, w tym odcinku zagramy sobie w rankedy z Wojtkiem. Przywitaj się, Wojtek.
Elo mordy.
Żwawiej! Halo.
Co?
Żwawiej masz się przywitać. Dobra, jak nie chcesz, to nie.
What?
I steam shiny. Mm, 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 mm.
Ej, Ksawery!
Mm. No.
Weź wyłącz emotki.
Dobra już, tylko to ja muszę włączyć jakąś emotkę, która jest... Dobra. No, wyłączyłem.
Czekaj, no to teraz patrz.
No, widzę to.
A masz tą emotkę?
Nie.
No.
Mogę sobie ją kupić. Johna Cena, tu, tu, tu.
Jak będzie jakieś autko, to ja je biorę.
O, Lamborghini Huracan Evo. Huracan sto. W, w ogóle mam pytanie, dlaczego ty to kupiłeś za trzy tysiące pięćset fałdolcy?
No. No bo tak jakby to autko było takie... E?
Czekaj, Wojtek, ja chcę ci jedną...
Fajne.
Wojtek, ja chcę ci jedną rzecz udowodnić, okej?
Nie?
Ty nie będziesz umiał po prostu... Znaczy nie, o, o, czym, o czym my gadamy, bo ja się z, z, zapomniałem.
No dokładnie. Ej, a ty już jesteś?
Tak, o czym my gadaliśmy?
Skąd ja?
<laughs> Potworny przyczółek.
Ale nie, lecimy gdzieś na zimę.
Łe.
Na wiatraki, albo na korty, albo na...
Na ko... Nie, na ten. Na... O, kibla.
Kibel?
Na kibla.
Dobra.
A pamiętasz nadal metodę omega sigmy do potęgi dziesiątej?
No.
Kurde, nie doleciałem. Mam gościa.
Gdzie ty jesteś, Wojtek?
Ja w jaskini.
Gdzie?
W jaskini. Super gitara na początek.
Naprawdę? Fajnie masz.
Tak.
A zostawisz mi jakieś ity, yy, jakby była druga gitara?
No.
W sumie ty i tak byś nie mógł jej wziąć. Czekaj, zbiorę sobie expa. Tymi grzybami. Gdzie to jest? I masz jakąś pompę?
Nie.
Mm. Mm. No. I Wojtek, zaczekasz na mnie?
No.
O, hak. Gdzie lecimy?
Nie wiem, nie, na razie to nigdzie.
Dawaj na samolot.
Albo ja downa mam, albo bomby wróciły.
Jakie bomby?
Bomby wróciły, stary, patrz!
Co?
Wróciły!
Rękawica! Mam. Te czwóry wróciły. Co jest? I następne C czwórki zajmuję.
Ej, dobra!
Lecimy na tego, na samolot, bo tam będzie dużo skrzynek i będą C cztery.
C czwórki wróciły! Jestem uradowany.
Tam ludzie są.
Są ludzie?
Stary, ale nie sobie jeden.
Chodź tu.
O, stary!
Co?
To
Snajpa!
Ej, daj mi tą snajpę!
E, e.
No, od Sawery!
Nie oddam snajpy. Ej, chodź, bo mamy tu gości.
Jak zginiesz, to nienawidzę będzie na...
Tam... Tu jest snajpa chyba, tu jest chyba snajpa. O nie.
Nie, oddawaj mi snajpę.
Oddam, ale please daj mi zabić gościa tylko jednego z niej.
Nie!
No czemu? Ty masz te czwórki. Ja też chcę jedną broń z tego wziąć. Z nowego. Please. Okej.
Dobra, ale jak będziesz miał jakąś nową, jakąś inną broń, która doszła, e, to e, da, oddajesz mi e, snajpę.
Okay. Jezu. Tak dawno nie było snajpy, że ja się stęskniłem po prostu za nią.
Ej, to jest mo- ja, ja ją wylosowałem.
No i... Gdyby nie ja, to w ogóle nikt z niej, nikt jej nie by, by nie miał. To by, bo byśmy tu nie przyszli. Jak chcesz hak, możesz wziąć. Ej, restart słyszałem. Pompa. Chodź na restart.
Nie idę.
Czemu?
Jak ty zginiesz, to ja będę się cieszył, yy, bo ja chcę, żebyś mi oddał moją pompę. Nie pompę, tylko tę. Yy, snajpę.
No dlaczego ty taki jesteś zawsze? Powiedz mi, no mów.
Bo to ja ją wylosowałem.
Nie obchodzi mnie to. Ty masz C czwórki. Ej, jak dasz C czwórki, to może ci oddam snajpę.
Muszę?
Dam, oddam, proszę. Ale dawaj C czwórki. No weź sobie je, ale oddaj C czwórki. Wojtek! Wojtek! Co ty robisz? Wojtek!
Co?
Co ty robisz? Jakie ity tu wydropiłeś?
Daj C cztery, to ci oddam snajpę. Wojtek! C cztery. Nie gram z tobą. Ale ham. Co ty robisz, Wojtek? Ty w końcu chcesz te C... Chcesz tą snajpę, czy nie? Wojtek. Wojtek! Co ty robisz? Wojtek. Halo.
Co?
Powiedz, co robi. Co się dzieje, że ciągle uciekasz. Co?
Czemu ty, czemu ty jeszcze sobie tamtej snajpy nie wziąłeś?
Wziąłem ją. Ale o co ci chodzi? Wojtek. Mam ci oddać tą snajpę. No, Wojtek! Jezu, dobra, bierz tą snajpę. Weź ją sobie. Weź tą snajpę, Wojtek. Wojtek! Halo, no co się dzieje? Wojtek, co się ci dzieje? Wojtek!
Co?
Powiedz, co się dzieje, że ty, kurde, nie odzywasz się w ogóle. Jesteś obrażony.
Ja pier...
Zabiłem gościa właśnie.
Nieprawda.
Aha, to był bot. Super. Bus!
Jezu, jak to Lambo wygląda. Tam bu- gościu. Bus jest.
A widzisz w ogóle...
Co?
Nie, nie,
Nie, nie jedziemy, mamy Lambo.
Masz w ogóle intro.
Bardzo ładne.
Weź leć pod zrzut.
Co?
Pod zrzut idź.
Gdzie jest? A, dobra. O, blisko.
Jak będzie jakaś nowa broń, to ja ją zbiorę.
Okej. Ale musimy być tam szybciej niż inni, bo będą chcieli na sto procent ludzie mi nam zabrać ją. Jezu, jakie nitro ty masz.
Kupiłem też w sklepie.
No. Wow. <coughs> Wojtek, cieszysz się, bo to snajp... Bo to jest tak jakby takie samo jak... Ej, dawaj na wyspę! Może tam będzie coś. A, uciekaj!
Coś drogi.
Sorry! Buchnąłem coś. Wie... Nie, nie bierz! Kurde.
Ale auto mamy niższe.
Dobra, dawaj, lecimy na wyspę! A, goście już są. Chodź ten, tym, tą tyrolą. Zostaw Lambo, idziemy tyrolką. Emota! Dawaj emotkę, bierz. Wojtek. Emotkę, żeby szybciej. You never, never down, a? Co jest gitara? E, masz tutaj fajną broń. Mityczny ten.
Ale ja nie chcę.
Nie chcesz?
Bo to jest mityczny. Dobra, wracamy po nasze autko. Wojtek.
Ja pier... Stary, patrz, co ja mam.
Jezu, co jest? A ty...
Skrzynki.
Co?
Normalne skrzynki.
A! Ej, potrzebuję apteczkę, bo się muszę uleczyć. Masz jakąś aptekę?
Nie mam.
Oczywiście do naszego Lamborghini Huracan sto.
Ej, ja się tym autem do Lita.
Nie, nie! <laughs>
Ej, czekaj, ja spróbuję tym autem na wyspę.
Ale nie, bo wtedy nie wyjedziesz. Nitro, nitro, nitro! A nie, to w złą stronę. Musisz być odwrócony do tego. Ej, słyszę, jakby ktoś wlazł do rift. W lewo i tak, nitro, nitro. Kurde. I byłeś prawie.
No. Co to jest?
Fajerwerki. Co?
Co to jest?
Co jest grane? Jakaś żaglówka. Ups.
Ej, czy to jest tam, czy to jest tam ten statek?
Nic.
Ej, co jeśli tam gdzieś jest statek?
Co?
Co jeśli gdzieś tam jest tam ten zatopiony statek z któregoś tam sezonu?
Nie wiem.
I kolejne statki!
Pewnie jakaś zapowiedź piratów z Karaibów. Będę oczywiście wszyściutko niszczył. Ej, to wygląda, jakby tu była mocna bitka. Tymczasem my wchodzimy.
Czekaj, co tu jest?
C cztery! O, weź, bo ty już masz C cztery. Wojtek.
Lecimy na ten.
C cztery, C cztery, C cztery, C cztery, C cztery, C cztery, C cztery.
Dobra, sobie bierz.
Dobra, zamiast pompy.
Chcesz y, karabi- wieżyczkę z karabinem maszynowym?
Nie! Nie lubię jej. Za nami tam były goście.
Ojeju.
Dawaj, bijemy ich. Mamy naprawione.
Mamy tutaj róbmy kampę.
Kampa? Nie ma kampy!
Jak ty nienormalny jesteś.
Nie będzie kampy! Nie będzie! Ups. A, co jest gra? Uciekam, bo mam dwa H P. Wojtek, miałem dwa H P.
Ja uciekam.
Ja już uciekłem. Dawać jakąś leczenie, no ja mam dwa H P.
Stary, nasze auto ma dziewięć H P.
Co? What the fuck? Co jest grane? Tu jest auto tego. Czekaj, no dawaj mi jakąś...
Ja lecę na wyspę.
Wszystko mi upada. Kabel mi się zaklinował. I wszystko mi spada. Nintendo spadło. Ej, bo tutaj nie ma... Mi się zdaje, że tu nie ma... Dobra, jest tak kaktus. Jest kaktus. Ja się przy nim leczę do maksa.
Nie no super, ja oczywiście muszę natrafiać na same medaliony.
Naprawdę? Masz medale?
No a jak?
Super. Mam kroki. Proszę, idź ode mnie. Dobra, odszedł. O kurde, strefa!
Ginę. No pomóż!
Pomagam już, tylko nie mam H P.
Ja mam osiem H P, sześć! I ja pier...
Jestem takim nobem.
Ale poszło.
Papa widzowie!